Cześć, tu Kaman dwa trzy siedem, to znowu Minecraft. Dzisiaj znowu ze mną jest...
Czelios. Cześć. O, co się dzieje?
Co to, co to, co, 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 co?
E, e.
Con los terroristas.
Nie.
<gasps> Terrorysta!
To nie on, nie. Nie, nie, tylko on. Proszę.
Dobry.
Terrorysta.
Kolo terrorita.
O, węgiel odkopałeś.
O, żelazo nawet.
<laughs> To korzystajmy z dziury po terroryście.
Ej. Jak wykopał to? Tak, jego specjalne wyjście.
Kolo terrorita. Jak to Kamil pewna osoba dzisiaj powiedziała?
No. I ćwan.
Nie pamiętam. Napisała, nie powiedziała. I nie pamiętam już jak dokładnie.
No i przedstawiam terror, także.
Wyturlem coś tam. Nie, jakieś to było dziwne. Nie pamiętam już jak to szło. Ty tam teraz jeszcze miałeś chyba jakiś węgiel, nie? O, tu jeszcze drzewny jest.
The Durlem Harlem Shake.
Ale to już trochę mamy. Znaczy żelazo miałeś jakieś, nie?
Yy, tak.
Kamil.
Dobra, przepalimy później. Idziemy szukać.
Ale już dam. A, dobra.
Idziemy szukać miejsca do osiedlenia się.
Yy,
The Durlem Harlem Shake.
jak w pierwszym...
Zabrałeś piecyk?
Yy, ja nie, mam skrzynkę.
No dobra, no to właśnie.
Jak w pierwszym... Jak, jak mówiliśmy w pierwszym odcinku, yy, mamy zamiar się wy, wybudować chyba w górach.
A nie, piecyk ja mam, dobra. Szkielet.
Yy, tak.
Obowiązkowo.
Dobra.
Innej opcji nie ma.
Ja, ja idę.
Ciemne drewno, widzę ciemne drewno, widzę ciemne drewno, nałogowiec leci. Ej, gdzie nasza glina jest?
Ja idę. Marcin, nie obraź się, ale ja ci chronić.
Czelios, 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 zgubiliśmy glinę, zgubiliśmy glinę, nie mamy gliny.
Co? O nie.
Chyba że ty masz.
Nie mam. O.
Tutaj jest.
No nie. Ale mieliśmy wykopane cz-, cztery, chyba z takich klocków.
Marcin, patrz.
Co?
Owca terrorystka.
Mieliśmy cztery, cztery z takich klocków glinianych.
Nie. Nie.
Bo mieliśmy z cegieł dom budować w końcu.
Ja tutaj będę pojawiał się w odcinku, w odcinkach takich pomiędzy, jako taka atrakcja bombowa.
<laughs> Tak, można określić.
No bombowa na pewno. Ej, wiecie co?
Tak.
To może cięcie, pozbi-, uzbieramy z powrotem tę glinę trochę i dopiero.
No dobra.
Dobra.
Co wy na to?
Dobra.
Okej. No dobra, wracamy. Gliny trochę jest, troszeczkę już przeszliśmy.
Mm.
Fuck.
Aha.
Zresztą burze się spawnują wszędzie potwory.
No, musimy uważać.
Więc trzeba uważać. O, a propos.
Chodźcie, chłopaki, lecimy.
Jakie tam towarzystwo? Dwie krowy, pająk, creeper. Nie, trzy krowy, pająk, creeper.
Wow.
Wpadnie tam? Nie wpadnie.
Patrz.
Zabiłem go. Nie, ja go zabiłem. <clears throat>
No dobra, płasko tutaj trochę.
No, uważaj, szkieletu.
No może tu jest. To też niedobrze. No.
Skyrim! Chodź tu.
O, a ty
Helios, He, Helios by tylko za Skyrim łączył.
Dlaczego? Bo chłopaki...
Hmm. Jeszcze użyj krzyku.
Gardło mnie boli, <laughs> nie mogę. Dzisiaj chrypkę troszkę.
Mm, dobrze mówiłeś, żeby wziąć rodzinę zbroi, Marcin. Uważaj, creepera masz na ogonie.
Puść to wodę! Dzięki.
Na ogonie.
O, może ja za...
Na, tyl, na tylnej części zbroi lepiej.
Tak.
Chodź chłopaki.
No to idziemy. Tu są woda.
A, se walnę. Zdjąłem mięso, bo tu innego nie ma. Bo jeszcze na przetrwanie.
Ja mam. Marcin, pająk masz z tyłu. Bije.
Dobra, Boże. Chłopaki, gdzie wy jesteście?
Tak w sumie troszkę wełny by się przydało pozbierać. Tak na później przynajmniej.
Mam laga.
Creeper, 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 creeper.
Mam siedem mięsek.
Mam laga, chłopaki, złapałem was.
O, to.
F P S dwadzieścia siedem, dziewiętnaście.
No, gdzie ty jesteś w ogóle?
Gdzieś tam w górze, na górze.
O, tam, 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 tam za nami, tam, tam biegnie.
Biegnę?
No.
Upłynął limit czasu. Oj, przepraszam bardzo. Dobra.
Problemy techniczne działa już?
Ej, tak, weszło, czekaj.
Gdzie on jest?
No tutaj, koło mnie.
A no dobra jest. Ej, tutaj nie ma sensu iść, bo tu jest morze, a przy morzu raczej gór nie będzie.
Popłyniemy.
Chyba ty.
Hmm.
Rzeki przepłynąłem, <laughs> góry pokonałem.
Idziecie za mną? Nie idziecie za mną? Gdzie wy idziecie?
Czekaj, bo spadam z urwiska.
Gdzie wy jesteś? Gdzie ty jesteś?
No czekaj, spadam z urwiska, no przecież zalogowałem się.
Tu?
Sorry, że kichnąłem.
Nie. Na zdrowie.
Dzięki.
A tu jesteś.
No, jesteśmy.
No dobra, wracamy chyba. Powinno to już jako tako działać.
O, dobra.
Mam nadzieję. Co, idziemy dalej? Czy
No.
Tak.
się chowamy na noc?
Idziemy.
Idziemy.
Przynajmniej deszcz się skończył.
Poza. Pajączek.
Dobrze, P V P nie ma, byśmy się pozabijali.
Dobra, chłopaki.
Miecz mi się kończy.
Mi też w sumie.
Mam łap. Macie chłopaki. Jeden, łap.
Dzięki.
Skąd ty to masz?
To zrobił.
<laughs>
O, ja mam dużo mięsa, jedenaście i pięć.
No mam pięć i dwadzieścia dziewięć.
Uwaga, creeper na dole. Na
I
I trochę zgniłego.
Skyrim!
idę, idę z jakimś kucykiem.
Sorry, krówka.
O, węgiel.
No.
O, Helios.
O, terror!
<laughs> Wykopię go.
O, dynamit.
Gdzie?
E, ja idę.
Gdzie?
Po dół.
To prędzej wysadzisz, a nie wykopiesz.
Dzięki.
Tak, dla ciebie to był komplement.
Ja zaraz ja.
No dobra. Ale w sumie to to...
Gdzie jest ciapek jakiś? Ja chcę mieć ciapka.
Jakoś tak Chelios słabiej słychać, czy mi się wydaje?
Mm.
Helios, powiedz coś.
No, halo, halo.
Tak.
Sorry.
No weź coś tam. Podsuń mikrofon może bliżej czy coś.
O. Teraz?
Dobrze.
Ojoj.
No, teraz. Ojej, oj.
Oj. Ała.
Kto ma crafting table'a?
Ja mam.
Ja też mam.
Daj, dasz mi?
Gdzie ty jesteś?
Boże święty creeperzy nagle, Boże creepery.
Idę do was.
Ej, Chelios, naprawdę ci słabo słychać.
No przepraszam, bo cicho też gadam, nie? Bo już wieczór jest i poza tym gardło mnie boli.
A sprawdź, czy ci nie przyciszy mikrofon. Fuck, następny creeper.
Mm, no, raczej nie. Po prostu cicho gadam, wiecie? A teraz?
Aha.
Gdzie ty, gdzie ty jesteś, Kamil?
Czekaj, w jakiejś dziurze już się wykopuję na, na powierzchni.
A teraz chłopaki.
No teraz lepiej trochę.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem przy tej dziurze, gdzie wyszliśmy.
A gdzie wy? A gdzie wy?
Gdzie weszliśmy? Do jakiej dziury my weszliśmy?
My nie... Ja pierdzielę, terror.
Tam, gdzie wykopywałeś węgiel, taki duży złoże.
A, to terror chciałbym wykopać, dobra.
A.
O, widzę Kamana. Idę Kamana.
Chyba tu było, tu było, tu było.
Stoję już.
Mm.
Postaw.
Co mam ci postawić?
Powiem ci po nagraniu.
Chyba nie skorzystam.
Dobra.
Helios, chcesz wiedzieć?
Nie, dzięki.
Nie mów dzięki.
Nie, ty Marcin.
<laughs> Wszystko wykorzystam przeciwko wam.
Nie. Chowanie mnie.
Wszystko, co powiesz, może zostać użyte przeciwko tobie.
Co chłopaki, lecimy dalej?
No. Wziąłeś ten stoliczek?
Pętliczek, stoliczek.
Ła.
Chodźcie.
Dobra, wiesz, noś go jak chcesz. Gdzie ty, Chelios, jesteś?
No za tobą. No tylko ciebie, no za tobą teraz.
A dobra, mam cię.
Może zombie. Nie.
Tak, miecz mi się rozczerpał.
Ale urwisko.
Już mam praktycznie pełny ekwipunek.
Uważaj.
Widzę.
Chodźcie szybko.
Marcin się zgubił.
Marcin.
W depresji zacznie coś wysadzać. W przypływie radości jak nas znajdzie też.
Dobra, jest za nami, chodźmy.
Później jak się ustabilizuje, to żeby pokazać swoją, że, że jest w normalnym nastroju, też będzie wysadzał.
Hmm.
Jak, jak śpi, też wysadza.
Hmm.
Dziecko do siusiania.
I tak boom. Boom.
Kabum.
Kabum. Kuciak.
Hmm. Co by... Ciekawe, gdzie to... Czy znajdziemy te góry? Może jakąś wioskę? Od razu, nie? Chłopaki?
Nie, dziewczyny.
Też było fajnie.
Jestem laska, z miasta.
Fajnie. O, o, dobra, chodźmy.
Tarcza szmato.
Wow, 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 Czarios tam wywalił do przodu.
Kamil, czy masz, masz tych widzów poniżej osiemnastu lat?
Hmm.
Eee, nie wiem. Bardzo możliwe.
Zacenzu- za- zacenzuruj to, co powiedziałem.
Cały film będzie cenzurowany chyba, wiesz? Dla ich zdrowia psychicznego.
Głównie ze mną.
Oho.
Czarny ekran i pip przez cały czas.
<laughs> Wyobraziłem sobie to.
Ciekawe.
I
Jak ładnie poprosisz, to nagram ciebie jako pipacza.
Yy, come on, chodź, chodź, chodź.
kupię ci dżinsy.
Dobra, wygrałeś, jesteś pipaczem w filmie.
Come on.
Chyba, chyba ci paczem.
Chodź, chłopaki.
Ćpaczem, ćpunem.
Ci pacz.
To się ćpun nazywa, a nie ćpacz.
Lubię wąchać.
Skarpety.
Chyba ty.
Ała, zepsułem to.
Już nie. Chłopaki, tutaj.
Gdzie?
O!
A, tam jesteś.
Chodźcie, pójdziemy tędy, może znajdziemy jakiegoś pieska. Tam się sprzeda do polowania, wiecie o co kaman, nie? I do obrony.
Nie.
Mi się to by chciało. Pieska mieć. Marcin, idziesz?
Pełny ekwipunek kurczaka, można, mogłem w sumie go zjeść.
Kurczaka całego w całość. Zacenzuruj to. Ty masochist. Jaki masochist to lol?
Kaman. O, terror jest, dobra.
Czekaj, wywalam niepotrzebne rzeczy.
Holo terrorita.
Nic ty.
O, znalazłem znowu ten kanał La, kanał La Manche.
Uważaj. Za nami.
Jaka impreza.
Pa, żelazo nam wypadło.
Co wypadło?
Żelazo ci wpadło.
Gdzie wy już znowu poszliście? Owce bijcie.
No tak, żelazo wypadło. Z czego wypadło żelazo?
No zombiaka.
Z zombiaka.
Ale faza. Ile, ile masz, Helios?
Yy, z żelaza mam w ogóle tak, czekaj, ci powiem.
Ale to co wypadło.
A to zero.
Ej, gdzie wy jesteście?
Znaczy ja jedno zebrałem.
Mm, no, czekaj, kam, czyli idę po Kamana. Kamana. Kaman, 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 kaman. Gdzie ty jesteś?
O.
No, jest kaman, dobra.
Oho, ma... coś wybuchło.
To był creeper.
To wiadomo. Łej!
Ej.
Aha, to ja tu przed chwilą byłem, fajnie.
Ała.
Kamil, mam dla ciebie prezent.
Nie, znowu deszcz.
Łuk?
Tak.
Jej.
I cztery strzały w gratisie.
Ała, pomocy, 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 ała.
Coś znowu burza? Co to ma być?
Believe I can fly.
Mógłby mnie ktoś tepnąć?
Już.
I dobra, laksik. Dobra, poczekamy.
Jak spadło.
Ja wiem, gdzie to jest. Nie... Dobra. Dobra, czekaj. Yy... Gdzie one gdzieś tam.
O, kartofla mam. Skąd ja mam ziemniaka?
Yy, gdzie ja poszłem? Chłopaki, trzymajmy się razem. Bo zginiemy. <laughs> Nie, zginąłem. Ej, gdzie jest?
Krzyż.
Jakie luf, jakie lufy Prometeusza są drogie.
Tu jest. Ej, ratunku, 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 ratunku.
Lol, Kamil.
Ej, pomóż mi ktoś.
Ile?
trzysta dziewięć złotych.
Ej, chłopaki, pomóżcie mi. A nie, kurde.
Do kałasa, wiesz, czterdzieści, czterdzieści sześć.
No fajnie. Ja w daję, a wy się kurwa badacie o mnie. Dzięki.
Nie mów dzięki.
Tak, dzisiaj już, a nie. Lepiej pikowo.
No ja nie wiem, gdzie jesteś.
No ja też nie bardzo.
No.
Tam gdzie padłem.
No, tak, szczegółowa informacja. Już tam lecę.
No właśnie.
Koło tego właśnie tunelu. Tam stałeś, Kaman. No fajnie, jeszcze jakiś zombiak.
Gdzie jesteś? A tu? Nie koło ten, tylko w środku już jesteś dawno.
No.
Pomóż mi, ja nie.
No idę tu już.
<laughs> Jezus, nie płacz.
Jezu. Dzięki, Kaman.
Ja was nie widzę.
Kaman, musisz pomóc mi rzeczy uzyskać.
Jeszcze jeden.
Tepeloruj mnie, Kamil.
Kaman, weź tu wykop.
Kamil. Niech poczekaj, niech nie... O, masz, Kamil.
Tutaj to znaczy?
Dobra już.
A ten węgiel?
Kamil.
Jest rzecz moja. Dobra, no, rzecz moja.
Kamil.
Co?
No wejdź na górę.
Mm. Dobra. Chodźcie, chłopaki, spadamy stąd.
Mm, już tak nitki zbierałem specjalnie.
Co?
Spadamy stąd.
Tak. No, czekaj, tylko wykopię tutaj to żelazo, węgiel, czy co to tam jest.
Bo już mnie denerwują te takie tunele. Już mam dosyć.
Ale przeczekajmy, bo ja nie chcę iść w deszcz.
Nie chcę zmoknąć.
Trzymajcie. <laughs>
Paras parasolki masz?
Jezu, jeszcze burza znowu.
No. Kaman, jakbyś mógł rzucić węgiel trochę. Węgla. Oj, Boże.
Mm.
Mógłbyś?
Nie wiem, kto go zje, rzuciłem niby, ale nie wiem, kto go złapał.
No, Marcin.
Tak, tak.
Eee...
Gdzie on poszedł?
Marcin, jesteś? Może on tak jak zawsze. On ma w łapie jeszcze.
Już jestem.
Rzuć węgiel.
Rzuć węgiel.
Mi tutaj.
No nie dosłownie tutaj.
No ale dobra. Murzyn.
Murzyn.
Jaki murzyn?
Enderman.
Murzyt.
Marcin, oddawaj to, Boże święty. Ty się to lubisz mnie podenerwować, nie?
Tak.
Nie, wcale.
Boże święty.
Wiecie co? Nie chce mi się czekać do końca deszczu.
Zaraz, spokojnie, pójdziemy dalej.
Mm. Cóż za dynamiczna walka.
Te wybuchy, te pościgi.
<laughs> O tym samym pomyślałem.
Marcin. Boże święty, ja buduję tutaj, mi tu niszczy.
A ja mam ziemniaka. Co ty tam budujesz takiego?
Tajne secret. Secret.
Mm. Chce ktoś trochę dirtu?
Hmm.
O, więc spać mi się trochę chce.
Wczoraj też.
Ani nie. <clears throat>
Dobra, dobra, lecimy, chłopaki.
Bo te głąbie nie wstawałeś o szóstej rano.
Chodźcie, idziemy.
Ty też.
No jak nie, jak tak.
Ja o piątej wstałem.
Mm.
Jeszcze tak ledwo mi się nie chciało wstawać, bo święty spać mi się chciało.
Wiesz, ludziom zwykle, ludziom zwykle o tej porze chce się spać.
Idziemy. Chłopaki.
Nie jestem, nie jestem człowiekiem.
Ej, gdzie my idziecie?
Się zgadzam.
Eee.
No już, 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 już. Czemu ja mam dwa crafting table w ogóle?
Jakie chciałbyś lip lipole, Kamil? <clears throat>
Takie, że mi się zmieściły.
Czyli?
Mini to jest chyba? Coś, coś takiego, chyba mini.
siedem i cztery?
osiem i sześć, nie, osiem, nie, osiem, osiem, dwa, dziewięć, sześć.
Dobra, gdzie idziemy?
I tu mi chodzi raczej o rozmiar baterii. Wiesz, akumulatora raczej.
Dobra. Dawaj, dawaj, lecimy.
dwa tysiące może być?
dwa tysiące ten miliamperogodzin?
Ta.
A jakie wymiary?
Taka jak two, taka jak twoja piątka.
To znaczy?
Nie wiem, jak się to nazywa.
No wymiary przeczytaj.
Ej, my tu nakręcamy, my tu nakręcamy
trzydzieści cztery, osiem, osiemdziesiąt pięć.
sześć i cztery, osiem, osiemdziesiąt pięć?
film. Hmm.
Tak.
To jest za długa i za dużo.
Chłopaki, my nakręcamy tu film, tu gadamy tu.
A no tak.
Chociaż nie, może i nie.
Kamil.
Co?
My nagrywamy.
No to ty nie powiesz.
<laughs>
Zauważyłeś. trzydzieści cztery, czterdzieści, osiemdziesiąt pięć, tak?
Fajnie, widzę. O, widzę, że posłuchają trochę.
O S G, jakiś problem?
Tak.
No.
Niech wyjdą na...
Góra, wi-, wi-, widzę jakąś większą górę. Czerios, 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 spójrz w prawo, spójrz w prawo.
Gdzie, gdzie? Widzę.
Niech...
Dżungla, bo to dżungla w okolicy, ale po prawo
Helios.
Widzę.
widzę większą górę.
Helios.
No.
Niech ta dzieciarnia Gimbaza wyjdzie na dwór, a nie siedzi przed komputerami.
No. <laughs>
Kto to mówi?
Shut up.
Dzieciarnia z Gimbazy się odezwała.
And take my money. Nie wiem, co mówię.
Jak dajesz, to wezmę.
Fajnie jakbyśmy znaleźć świątynię.
Powiedziałeś, zamknij się i bierz moje pieniądze. Bardzo chętnie. Chociaż ich za dużo nie masz, ale w dalszym ciągu chętnie wezmę.
Widać, Kaman, chodź. Chodź do studia, przyjacielu.
A tutaj wierny rumaku. <laughs> Creeper. A jak ja go lubię.
Chodź, bijamy na górę.
Czekaj, muszę coś zjeść. Fuck. Chciałem steaka, a nie dirt postawić.
Dirta to nie.
Tak, dirt jest dobry. Tutaj wejdę, tutaj może. W dalszym ciągu trochę mała ta górka.
Zobacz sam, jak pszczeli skoczy tam się. <laughs>
Zobacz sam jak, te, jak terror detonuje tam i siam.
Hmm.
Tak, Romaniak jest. Jo.
Przejdźmy się przez dżunglę, chodźmy.
Czekaj, tu są jakieś górki. Nie, nie ma górek większych, tylko ta jedna jakaś.
Większy. Może być większe, chodź, zobaczymy.
W dżungli nie lubię dżungli.
Przejdziemy przez dżunglę tylko, nie będziemy w dżungli.
Dżungla jest B.
Może znajdziemy chłopie świątynię.
Ej, nie, robimy cięcie i jak coś znajdziemy, to dopiero, bo to nie ma sensu.
Dobra, to cięcie.
Tak jest. No dobra, wracamy w trochę y, zwężonym składzie, tak to się mówi? W trochę mniejszym składzie.
Tak, y, z, z powodu tego, że no tak, no i kazał przeprosić widzów, no z powodu tego, że no musiał, no właśnie.
Terror musiał iść. Tyle. Że musiał. I koniec.
I kazał pozdrowić.
W sumie jest pół do pierwszej.
<laughs> Tak.
Już też musiał iść. No, na szczęście znaleźliśmy. Dzisiejszy plan wykonany.
Mhm.
Tak, bo chyba budować już nie będziemy, nie? To już na następny.
Tak.
Mm, no, całkiem tu ładnie.
Tyle lagi mam.
Takie górki, ale dziwnie obcięte.
No.
Zobacz, na wprost mnie taki klocek.
No.
Wow, au.
Ale masz też lagi, laksy?
Wow, fajnie.
Ze screena fajne.
Co? Co? No, troszeczkę.
No.
Ale powinien sobie przejść.
sześć F P S mam. Dobra.
No nie, mam trzydzieści w tej chwili. Czyli teoretycznie tyle, ile nagrywam.
Wow, dobra.
Um, ale widać już, że to, trosz-, że to nie tak powinno chodzić.
Nie. Ej, chodź coś zobaczysz.
Znaczy już na dół zszedłem.
Why? Wow.
Do wody?
No możesz chodzić. Skok wiaduk.
No mogłem skoczyć do wody. To się zgadza.
Patrz.
A jeszcze bym odfrunął czy coś. Dobra, ja bym na tą górę wszedł i tam bym takim ładnym, ładną panoramą zakończył.
Ale chodź szybko coś do wody, coś ci pokażę. Chodź szybko, coś ci pokażę. Tak coś ładnego.
Już, już, już hopsam tam do ciebie.
Mhm.
No.
No gdzie jesteś? A tu.
No tu.
Patrz, przy, prosto przy ciebie, taką mam lukę fajną.
No, ładnie tu jest, podoba mi się.
To można, to można wykorzystać coś i zrobić.
Cholernie mi się te góry podobają. Ja, ja tu, ja tu zostaję.
<laughs>
Ja się stąd nie ruszam, te góry mają potencjał.
Tak. Patrz, mam wodospad też.
Jest tylko go wydobyć.
Fajnie tutaj.
Koncepcje mi się zaczynają powoli rodzić. Chociaż jeszcze nie bardzo wiem nawet gdzie dokładnie to coś będzie.
Będzie fajnie.
Tu. No, można zrobić naprawdę kilka fajnych rzeczy.
Powiedz mi, jak my tam wejdziemy tam. Mhm. Czekaj,
To... No.
ziemia.
O. Głupie cienie wyglądają, fakt. Ty też masz tak, że tu jest czarno praktycznie?
No, mam lagi.
Na górę bym tam jakoś wszedł.
Mam pomysł, chodź za mną.
Tak sensownie. Nie, nie będę robił wieży z dirtu, bez przesady.
Ja tam z dirtu wchodzę, no co?
Nie, ja wejdę normalnie.
Ja tam bez czajenia się.
Tak jakby to zrobił prawdziwy Nortek, to byś to powiedział.
Bo teraz to mnie namówiłeś.
<laughs> Wiedziałem, wiedziałem.
Dobra, widzę drogę.
Jopa. <sighs>
O panie, ciężko tu będzie wejść. To się da.
Ja się nigdy, Nord się nigdy nie podda, pamiętaj. Jopa. I śpiewamy, póki jestem młody, po co mi te schody? <laughs> Kolo terrorita, jazda, hopa. Dawaj, no co jest?
A tu mam w sumie normalne wejście, ja tak kombinuję, nie wiem, nie, skacząc nie wiadomo gdzie.
Ja skoczę. Ja w górach lubię się wspinać. Hopa. O.
No ja też lubię. A super, nocka już się robi.
Jestem na szczycie.
Na szczycie już tam, bo tam o?
No. No. Ale pięknie. Wow, upłynął limit czasu. Wywaliło mnie.
Znowu?
No. No
No dobra, na pożegnanie wystarczy. O, piękny zachód słońca w tle. Ustawmy się tak jakoś ładnie. O,
czekaj, bo mam lagi. No muszę.
pięknie z zachodem słońca w tle. No dobra, już chyba. Wi- widzisz ten serwer mniej więcej, co się dzieje, czy nie bardzo?
Yy, zachód słońca i jest przepaść nade mną.
No i dobra, przepaść też jest ładnym krajobrazem.
No.
Na razie, do zobaczenia chyba, nie?
Trzymajcie się.